Cześć, to Zuza, witajcie na Książkowisku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o lubianych i nielubianych motywach w fantastyce, ale zamiast tylko mnie siedzącej i produkującej się tutaj o moich lubianych i nielubianych motywach, postanowiłam na Facebooku, na grupie dotyczącej fantastyki, zadać po prostu pytanie innym użytkownikom i poprosić ich, żeby oni opowiedzieli mi, jakie są ich lubiane i nielubiane motywy w fantastyce. I właśnie dzisiaj spojrzymy sobie na te odpowiedzi. Tutaj na ekranie będą pokazywały Wam się wycinki komentarzy i ja będę się do tego odnosić. Pełen wątek znajdziecie w linku w opisie do tego filmu, natomiast jest to temat już bardzo stary, bo ja to pytanie zadałam już parę miesięcy temu, ale jakoś tak wyszło, że dopiero teraz siadam, żeby nakręcić ten filmik. W związku z czym, no nie wiem, czy jest tam sens na przykład komentować i dopisywać jakieś nowe komentarze, ale tam na pewno możecie znaleźć całą konwersację. Ponieważ ja, kiedy nagrywam, nie mogę używać swojego telefonu, to mam tutaj na kartce wydrukowaną większość tych komentarzy i bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Nie lubię, gdy bohater jest wybrańcem i jedyną osobą, która może ocalić świat. Wolę, gdy jest bohater zbiorowy i to ocalenie jest wynikiem wielu czynników. Podobnie z samym motywem ocalenia świata. Często jest to zrobione tak, że w ogóle nie czuje się tej skali. Dlatego też przeważnie lepiej wypada, gdy bohater walczy o swój interes i ma gdzieś resztę świata lub ta walka jest na mniejszą skalę jak kraj czy miasto. Tak samo drażni mnie bohater geniusz, który wpada do jakiegoś zakonu, gildii czy innego ugrupowania jako żółtodziób, a po tygodniu rozwala najlepszego z nich, który ćwiczy długie lata. No dobra, co do tej drugiej rzeczy, absolutnie się z tym zgadzam. Ja również nie lubię tego motywu takiego bohatera geniusza, osoby, która na początku nie posiada żadnych umiejętności, nie posiada żadnego treningu, żadnych jakichś takich dodatkowych, specjalnych skillów, ale po bardzo krótkim czasie jest w stanie pokonać ludzi, którzy trenują na przykład 20-30 lat albo są profesjonalistami w jakimś zawodzie. I tutaj przykładem takiego motywu, który od razu przychodzi mi do głowy, jest Selena ze Szklanego Tronu, ponieważ jest ona nastolatką, a mimo to jest najlepszą zabójczynią po prostu na całym Bożym świecie. A jeżeli chodzi o tą pierwszą część, czyli bohater wybraniec ratujący cały świat, mnie ten motyw nie przeszkadza. To jest taki bardzo, bardzo klasyczny motyw w fantastyce, na przykład, no nie wiem, w Władcy Pierścieni mamy tego typu motyw, jak i w wielu innych takich klasycznych fantasy, gdzie bohater musi wyruszyć na ocalenie całego świata przed jakimś tam wielkim złem. Mnie to się podoba, ale to chyba wybitnie zależy od tego, czy po prostu lubi się takie czysto klasyczne fantasy, czy nie. Natomiast przykładowo w Wilczej Dolinie mamy właśnie takiego bardziej scentralizowanego bohatera, który zajmuje się tylko i wyłącznie dobrobytem te wiosek w tej Wilczej Dolinie. I to jest właśnie taka sytuacja, gdzie głównej bohaterki Wendy absolutnie nie obchodzi świat zewnętrzny, nie interesują ją żadnego rodzaju rzeczy, które tam się dzieją.
tylko jest zainteresowana chronieniem tej swojej małej wioski. Jest to chyba takie dosyć rzadkie zagranie w fantastyce, a jeżeli chodzi o bohaterów, którzy głównie pilnują swoich własnych interesów, to wydaje mi się, że tego typu postaci możemy najczęściej spotkać w grim dark fantasy, czyli tym takim bardzo mrocznym gatunku fantasy, gdzie jest dużo przemocy, gdzie bohaterowie nigdy nie są czarno-biali, gdzie jest bardzo dużo takich ogólnie zepsutych, złych postaci. Lubię, kiedy powstaje nietypowa drużyna kompletnie niepasujących i różniących się od siebie osób. Inne rasy, charaktery i tym podobne. Tak, absolutnie drużyna złożona z osób, które do siebie nie pasują. Przykładowo taką drużynę możemy znaleźć w Nie ma tego złego Marcina Mortki, w Drodze do Wyraju Kamili Szczubełek, albo na przykład w Odkryciach Rairi Sullivana. Tworzy to po prostu bardzo fajną atmosferę pomiędzy bohaterami, no bo jeżeli mamy bohaterów pochodzących z różnych ras, różnie wychowanych, mających różne poglądy, no to wiadomo, że oni będą się tam ze sobą ścierać i będzie to źródłem jakichś bardzo często małych, zabawnych konfliktów. Nie lubię, kiedy bohater jest słabą beksą i ciągle się nad sobą użala, a wszystkie osiągnięcia zawdzięcza innym i do tego głupi jak but. <laughs> No tak, myślę, że nikt nie lubi takich bohaterów. Nie jestem w stanie teraz wymyśleć książki, która miałaby takiego głównego bohatera, który byłby właśnie taką beksą, którą wszyscy muszą ratować, ale na pewno takie książki istnieją. Nie lubię też, kiedy wiadomo, jak się skończy książka i jest jasno określone, że bohater udaje się do siedziby zła i pokonuje tego złego bez problemu, chociaż jest to wiele słabszy. Czyli znowuż tutaj kolejna osoba nie przepada za tym wątkiem wybrańca, ponieważ taka sytuacja najczęściej pojawia się właśnie w tym motywie wybrańca. Mnie osobiście jest wszystko jedno, ale ja też jestem osobą, której nie przeszkadzają spoilery. Ja bardzo często czytam dosyć dużo na temat książki w internecie, zanim się za nią zabiorę i mniej więcej wiem, jak potoczy się fabuła i jak się ta książka zakończy. W związku z czym dla mnie to nie jest problem, ale jak najbardziej rozumiem. Kolejne to jak co strona książki zdarza się jakieś nieszczęście. Nie może choć raz wszystko iść dobrze, tylko wszystko musi się nie udać. Ja nie wiem, jak ten bohater to wszystko przeżywa, co usiądzie, to albo napaść na niego, albo jeszcze coś. Tego typu motyw, czyli taki motyw ofiary, bym może tak to nazwała, występuje na przykład w Kronikach Skrytobójcy, gdzie Fitz jest wyjątkowo takim bohaterem, któremu po prostu cios za ciosem przytrafiają się okropne rzeczy. Rozumiem, dlaczego ten motyw może się nie podobać, bo w którymś momencie po prostu tych nieszczęśliwych rzeczy kontra tych szczęśliwych rzeczy, które się bohaterowi przytrafiają, jest po prostu za dużo. Mnie też to do pewnego stopnia męczy, ale akurat w przypadku Fitza na przykład ja się wciągnęłam w jego losy i bardzo ciężko mi się to czytało, ale mimo wszystko nie przeszkadzało mi to. I teraz w sumie jak się zastanawiam, to Harry Potter być może mógłby być też pod to pociągnięty, bo Harry'emu co chwilę przytrafiało się po prostu coś złego, co chwilę ktoś próbował mu rzucać jakieś kłody pod nogi i pewnie jakby na przestrzeni całej serii porównać szczęśliwe i nieszczęśliwe rzeczy, które mu się przytrafiały, no to jednak zdecydowanie to rzucanie ciągłych kłód pod nogi było częstsze. Lubię, kiedy książka jest napisana w inteligentny sposób, gdzie trzeba myśleć. Absolutnie tak. Nic nie jest oczywiste, a sama fabuła wciąga, nawet jak to tylko opisy przyrody. Lubię, kiedy bohater jest błyskotliwy i sarkastyczny i inteligentny. Humor jak najbardziej, ale nie prostacki. Absolutnie się z tym zgadzam. Ja też lubię, kiedy książki są inteligentne. Takim cudownym przykładem mega inteligentnej książki, gdzie po prostu każde zdanie jest ważne, gdzie w każdym zdaniu coś się ukrywa, jest Piąta pora roku N.K. Jemisin. Lubię humor, lekki sarkazm, zabawne sytuacje, na przykład Kroiki Żelaznego Druida Dożywocie. Nie czytałam jeszcze tych książek, ale słyszałam o nich dużo dobrego i ja się z tym zgadzam. Również lubię humor, sarkazm i różne zabawne sytuacje. Oryginalnie przedstawiony świat, na przykład Pan Lodowego Ogrodu i Marzyciel. Och, zgadzam się z tym całkowicie. Wiem, że Marzyciel jest to dylogia, która wielu osobom się nie podobała, bo według nich była zbyt powolna, zbyt nudna, zbyt opisowa. I wiem, że też części osób nie podobał się romans, który występował w tej dylogii, natomiast świat wykreowany tam jest naprawdę fantastyczny. Laini Taylor jest niesamowitą pisarką, która naprawdę ma przeogromną wyobraźnię i potrafi tworzyć bardzo piękne, barwne światy. Taka ciekawostka, jeżeli znajdziecie Laini Taylor na Instagramie i obejrzycie sobie tam zdjęcia jej domu, to może zrozumiecie, dlaczego jej światy są takie barwne i kolorowe. Ona po prostu jest taką osobą i takimi rzeczami się otacza i tak żyje. Bohater, który ma charakter, jest silny, nie poddaje się, na przykład Igrzyska Śmierci. Tak, absolutnie, ja też się z tym zgadzam. Nie lubię nastoletnie miłości, które w pewnym momencie przyjmują główną rolę w książce, na przykład Szklany Tron. Nie jestem do końca pewna, czy w Szklanym Tronie jakby spojrzeć na całość, ponieważ ja przeczytałam całą tą serię, czy tam faktycznie summa summarum te miłości przejęły pierwsze miejsce. No nie powiedziałabym tak do końca. Tam faktycznie relacje pomiędzy bohaterami, te takie romantyczne relacje są bardzo ważne i jest ich bardzo, bardzo dużo, bo Sarah J. Maas lubi sobie łączyć bohaterów w pary, ale nie wiem, czy one są jednak na tym takim 100% pierwszym planie. Natomiast absolutnie się z tym zgadzam, ja również nie lubię czytać książek, gdzie miłostki bohaterów są absolutnie na pierwszym planie, chyba że no stricte chcę przeczytać jakiś romans w umiejscowieniu fantastycznym, ale jeżeli to nie jest romans w umiejscowieniu fantastycznym, to absolutnie również mi się to nie podoba. Gdy bohater nie wie o sobie nic, ale w ciągu kilku chwil już jest mistrzem w swojej dziedzinie, głównie nastoletnie fantasy. No tak, to już powiedzieliśmy, to jest bohater, który wbija do jakiejś gildii i nagle staje się najlepszym zabójcą. W sumie jako boomer męczy mnie standard fantasy, poznaj imię wroga, co się ukrywa pod nazwą, to go pokonasz, porzucenie, utrata rodziców głównego bohatera i seria porażek bohatera do ostatecznego sukcesu. Nie mogłoby być tak, że raz się coś udaje, a raz nie. No i mistrz mentor, który przeważnie jest irytujący. No tak, faktycznie, to są wszystko takie bardzo popularne motywy. Poznanie imienia wroga i porzucenie, utrata rodziców to są bardzo znane motywy. Mnie one nie przeszkadzają, o tyle, o ile są jakoś w miarę dobrze umotywowane w książce. Natomiast ja bardzo lubię motyw poznawania prawdziwego imienia rzeczy. Jest to motyw, który się przewija przez klasyczne fantasy dosyć często i występował on na przykład w Imieniu Wiatru Patricka Rothfussa. Co do Mistrza Mentora, ja nie mam głębszych przemyśleń na temat tego motywu, dlatego że ja właściwie nie czytam za wiele książek, które taki motyw posiadają. Lubię też bardzo motyw bohatera mieszańca, różnych ras, klas, etc. Na takiej bazie można konstruować naprawdę ciekawą postać. Jednego z najfajniejszych znalazłam na przykład u Williama Kinga w trylogii Terrarchów. Ja nie czytałam trylogii Terrarchów, natomiast jakby zgadzam się z tym, bohater mieszaniec jest świetną podkładką, świetnym źródłem różnego rodzaju konfliktów, różnego rodzaju problemów, zarówno jakby tych takich zewnętrznych, jak i wewnętrznych bohatera, ponieważ taki bohater w powieściach bardzo często nie wie do końca, gdzie należy, nie może znaleźć swojego miejsca, albo jest na przykład odtrącany zarówno przez jedno, jak i drugie środowisko, z których pochodzi. W związku z czym tak, to zawsze kreuje jakąś taką ciekawą, bardziej złożoną postać. Nie znoszę enemies to lovers. O nie, to jest mój ulubiony wątek. U Trudy Canavan to było cały czas właściwie. W ogóle jej książki się mega schematyczne wydają i wątki te zazwyczaj są do bólu przewidywalne. Podobnie było w cyklu demonicznym, ale tam nie było to aż tak istotne. Nie wiedziałam, że w cyklu demonicznym były wątki miłosne. Wydawało mi się, że to jest taka czysta fantastyka bez żadnego wątku miłosnego. No okej. Natomiast <laughs> Enemies to Lovers, jeżeli mówimy o fantastyce z romansem, to jest mój ulubiony wątek. W związku z czym w większości moich poleceń fantastyki, gdzie jakiś romans się pojawia, ten Enemies to Lovers będzie. Dlatego jeżeli faktycznie Wy również nie znosicie wątku Enemies to Lovers, to obawiam się, że większość <laughs> książek, które ja Wam polecam, mogą się Wam nie spodobać. Dobra, dalej. Motywów wybrańców zależy. Mogą być fajne, mogą nie. Ale w serii Miecza Prawdy motyw ten był rozciągnięty do granic absurdu. No tak, to zawsze zależy, tak? Każdy motyw można wykonać w jakiś nowy, nowatorski, ciekawy sposób, albo totalnie oklepanie, rozciągnięto i mega nudno. Motyw odrzutka odmieńca, który jest odrzucony z jakichś głupich powodów, ale potem robi się super bohaterem i jest fajnie i super. Też nie lubię, irytuje mnie, jest oklepany. Nie przesądzę o tym, że całe dzieło jest złe, ale nie przepadam. No tak, faktycznie, jeżeli to jest taka sytuacja, że wszyscy naokoło nienawidzili jakiejś osoby, a potem nagle to wszystko się zmienia, no to to rzeczywiście może być oklepane. Znowuż, to wszystko zależy, jak taki wątek jest wykonany. Dodam też motyw, który nazwałam nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, czyli bohater zostaje wbrew woli wciągnięty w tarapaty, jakie wcześniej sam fundował swoim przeciwnikom i teraz, znajdując się po drugiej stronie barykady, musi poradzić sobie z systemem, którego wcześniej był elementem i gorliwym wyznawcą. Lubię takie wątki. Okej, czyli to jest taki motyw przejścia na drugą stronę barykady.
Jeżeli możemy tak to nazwać. Jest to coś, co ja miałam okazję parę razy czytać głównie w młodzieżówkach postapokaliptycznych. Pamiętam na pewno, że taki motyw był w Dotyku Julii, w Under the Never Sky, nie pamiętam teraz, jaki jest polski tytuł tego. Motyw też jest w serii Dworów Sarah J. Maas, ale też na pewno w takiej, że tak powiem, high fantasy to się zdarza. Natomiast ja też lubię ten motyw, lubię motyw przejścia na drugą stronę mocy, że się tak wyrażę, ponieważ jakby to zawsze kreuje jakieś takie ciekawe sytuacje, gdzie po prostu coś jest inaczej, niż myśleliśmy. Motyw Stevena Seagala, zabili mu żonę, dzieci, psa, chomika i teściową, a ona ich potem ściga przez 3 książki. 50% książek teraz. Okej, tutaj chodzi o takie klasyczne revenge fantasy i właśnie ten motyw zemsty. Ja szczerze mówiąc, tutaj ta osoba napisała, że to jest 50% książek teraz, natomiast ja osobiście żadnej takiej książki chyba nie czytałam. Wiem na pewno, że w książce High Fantasy Rage of Dragons, która chyba po polsku nie była wydana, to jest właśnie ten główny motyw, że ten koleś główny, który jest protagonistą tej książki, on po prostu wyrusza na jedną wielką zemstę, gdzie chce wszystkich powybijać. Natomiast takich innych książek no nie przychodzi mi nic do głowy. Jeżeli macie pomysły jakieś na ten właśnie motyw zemsty, w jakich książkach występuje ten motyw, to dajcie mi znać w komentarzach. Natomiast wydaje mi się, że to dla mnie również nie byłoby coś, co byłoby interesujące. Jakoś tak, no tak, to jakoś ten motyw też chyba by do mnie nie trafił. Jakbym miała książkę, w której wiem, że jest taki motyw, to chyba bym jej sobie nie kupiła. Bardzo lubię motyw akcji przedstawionej z punktu widzenia małego, mało znaczącego oddziału, kilkanaście lub kilkadziesiąt osób, biorącego udział w większej sprawie, misji, wojnie oraz relacje między członkami takiego oddziału. Przykłady to Górska Straż z książek Wegenera lub pierwsze części Czarnej Kompanii. Fajnie, że to są przykłady, ponieważ ja akurat właśnie w tej fantastyce, gdzie występuje wojsko i militaria, się kompletnie nie rozeznaję, to jest w ogóle nie mój dział i ja żadnych książek jakby z tego nie czytałam. Więc tutaj macie jakieś polecenia. Natomiast ogólnie chodzi tutaj o motyw widzenia jakby pobocznej postaci na wielką sprawę, czyli nie mamy tutaj sytuacji, gdzie główny bohater jest tą pierwszoplanową postacią najważniejszą, tylko mamy punkt widzenia jakiegoś pobocznego bohatera, który temu jakby najważniejszej osobie towarzyszy. Ja osobiście również absolutnie uwielbiam tego typu motyw. W ogóle uwielbiam książki, gdzie mamy perspektywy pobocznych bohaterów patrzących na tę samą sprawę, co główny bohater, i ja bardzo często zdecydowanie mocniej kibicuję bohaterom pobocznym i jestem zaangażowana w historię bohaterów pobocznych niż w historię tego bohatera głównego. Bardzo lubię motyw zetknięcia z obcymi i analizę ich inności, problemów z porozumieniem. Znowuż, to jest dział bardziej science fiction, ja się kompletnie na tym właściwie nie znam. Natomiast brzmi to dosyć ciekawie, czyli domyślam się, że tu chodzi o taki motyw, że obcy przybywają na Ziemię i musi dojść do pierwszego kontaktu. Pewnie jest dosyć dużo książek, które bazują na tego typu motywie. Faktycznie jest to coś ciekawego.
I mówię, ja książek w tym stylu jeszcze przynajmniej nie czytam, być może zacznę, ale pamiętam, że był jeden taki super film, który właśnie miał ten motyw pierwszego kontaktu i próby porozumienia z obcymi. Nie pamiętam oczywiście polskiego tytułu, więc wkleję Wam tutaj okładkę. I ostatni komentarz na dzisiaj, bo wydaje mi się, że ten filmik robi się już dosyć długi. Lubię, gdy bohater jest w jakiś sposób wyalienowany, niezrozumiany przez otoczenie, nawet prześladowany, a przy tym wybitnie mający wyjątkowe umiejętności, talenty i moce. Jeszcze lepiej, gdy jest to dziecko i super, gdy ma towarzysza innej rasy lub gatunku, smoka, kota, demona. Okej, no i właśnie tutaj mamy ciekawy przykład, że wcześniej jedna osoba absolutnie nie znosiła tego wątku wybrańca, wyalienowanego wybrańca, a tutaj komuś innemu się to podoba. I to jest bardzo fajny przykład na to, że nie ma czegoś takiego jak złe i dobre motywy w fantastyce, są tylko motywy, które nam się podobają lub nie podobają w zależności od naszego personalnego gustu. Natomiast dla mnie faktycznie ten taki super wyalienowany bohater, który staje się potem świetny, niekoniecznie jest czymś, co ja lubię, ale absolutnie zgadzam się z motywem zwierzęcego towarzysza. Ja uwielbiam książki, gdzie bohater ma jakiegoś zwierzęcego towarzysza. Wiem, że jest to motyw, którego wiele osób nie lubi, zwłaszcza jeżeli ten towarzysz jest w stanie komunikować się werbalnie albo niewerbalnie ze swoim właścicielem. Tego typu motyw mamy wbrew pozorom, jak się teraz zastanawiam, chyba dosyć często. Mamy motyw zwierzęcego towarzysza, na przykład w trylogii Skrytobójcy, gdzie ten motyw jest wykorzystany po prostu perfekcyjnie według mnie. Mamy go też na przykład w Szklanym Tronie, mamy go w różnych książkach takiej fantastyki słowiańskiej, gdzie ten zwierzak bardzo często jest na przykład krukiem, albo kotem, albo jakimś innym zwierzęciem towarzyszącym czarownicy, babie Jadze albo jakiemuś magowi. Mamy go oczywiście w Eragonie, w Czarnoksiężniku z Archipelagu i pewnie jeszcze w wielu, wielu innych książkach. Lubię też, gdy świat przedstawiony jest alegoryczny, w jakiś ciekawy sposób wyjaśnia na przykład kwestie religijne, motyw stworzenia świata, sensu istnienia, albo gdy świat jest bardzo oryginalny, pomysł nieoklepany. Tak, nie wiem, czy można to nazwać motywem, bo to jest po prostu jakby rodzaj fantastyki, który się lubi. Tego, no jakby motyw oryginalnego świata chyba nie można tego tak nazwać. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, ja się z tym zgadzam, ja również lubię oryginalne fantasy, oryginalne światy, ale jednocześnie lubię też światy takie bardzo tradycyjne, bazujące na przykład Europie średniowiecznej. No i ogólnie jeżeli chodzi o to wyjaśnianie świata, tak, to to jest po prostu złożona, dobrze wytłumaczona fantastyka. Generalnie ja się też z tym zgadzam, że dla mnie również w fantastyce ważne jest, żeby ten świat, który został przez autora zbudowany, miał ręce i nogi, żeby na przykład tam nie tylko znaleźli się bohaterowie różnych ras, ale też żeby te rasy miały na przykład jakieś pochodzenie, jakąś historię, jakieś konflikty między sobą, żeby istniały właśnie na przykład przykładowo religijne, tak, jakieś religijne powiązania, ponieważ no myślę, że czy jest możliwy świat bez religii? No nie wydaje mi się, ale tak ogólnie, żeby prawa, które rządzą tym światem, dynamika tego świata miała jakieś sensowne wytłumaczenie, tak? Jakby nie tylko pod względem fabularnym, ale też na takim zwykłym ekonomicznym. Natomiast jedną rzeczą, która się w tych komentarzach nie pojawiła, a ja bardzo szybko się do niej odniosę, jest to, że ja osobiście, jeżeli chodzi o motywy w fantastyce, nie lubię motywu trójkątu miłosnego. Chyba tutaj nie muszę wchodzić w szczegóły. To jest taki motyw, który się albo go lubi, albo się go nienawidzi. Jest to też motyw, który bardzo często występował na przykład w młodzieżówkach, takich starszych młodzieżówkach fantastycznych. Tutaj jakoś nikt o nim nie wspomniał, ale tak, to jest motyw, którego ja osobiście nie lubię. Natomiast no wiecie, jeżeli Wy lubicie motyw trójkątu miłosnego, to super dla Was, no jakby macie mnóstwo książek, które można przeczytać z takim motywem, także no jakby dobrze dla Was. I co? I to będzie wszystko na dzisiaj. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jakie są Wasze lubiane i nielubiane motywy w fantastyce. Najfajniej by było, gdybyście też mogli podać jakieś przykłady książek, dlatego że potem ludzie sobie wchodzą w te nasze komentarze i mogą od razu znaleźć jakieś propozycje książek do przeczytania. Oczywiście nie musicie, ale jeżeli macie jakieś konkretne przykłady, to proszę podajcie je. Ja też bardzo chętnie sobie sprawdzę, co to za książki, bo może któryś z nich jeszcze nie czytałam. I co? I to będzie wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!